Ale wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze z całego RP, czego doświadczyłam wielokrotnie? Jedziesz się spotkać z ludźmi, z którymi od roku grasz w jedną grę, wasze postacie się lubią, nie lubią, nieważne. I jedziecie się gdzieś spotkać na grilla, posiedzieć sobie razem. I jedyną rzeczą, o którą oni potrafią o nim tej rzeczy gadać, to jest roleplay. I ja nie żartuję. Oni przeżywają ten roleplay jak swoje życie. Mają wspomnienia z roleplayu, dyskutują o roleplayu i to jest jedyny temat, na jaki są w stanie rozmawiać. To jest pojebane. Ja siedziałam na imprezie z ludźmi z roleplayu, to miałam tak. Siedzę, siedzę, gadam tam z dziewczynami w środku, one zaczynają temat roleplayu, to ja mówię, to wiecie co, ja się przejdę tam na taras, zobaczę, co u chłopaków. Szłam na taras, siadałam z chłopakami, gadają, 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 zaczynają temat roleplayu. Ja, wiecie co, chyba mnie wołają w środku. I ja tak chodziłam, jak tylko się zaczął temat roleplayu, ja wstawałam i wychodziłam.